Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zgromadzeni w imię Pana, powierzmy Mu nasze serca i całe nasze życie. W pokorze i ufności oddajmy się Jego Najświętszemu Sercu, które jest źródłem wszelkiej miłości i miłosierdzia. Rozpocznijmy modlitwę krótkim Słowem Bożym. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boskie Serce Pana Jezusa, przychodzę do Ciebie z miłością i ufnością. Oddaję Ci swoje serce, swoje życie, swoje troski i nadzieje. Najświętsze Serce Jezusa, źródło wszelkiego błogosławieństwa, obdarz mnie Twoją łaską i prowadź mnie drogą prawdy oraz świętości. Ofiaruję Ci wszystkie modlitwy, sprawy i krzyże dnia dzisiejszego, łącząc je z Twoją najświętszą ofiarą dla zbawienia świata. Uczyń mnie pokorną, cierpliwą, czystą i całkowicie posłuszną Twojej woli. Ucz mnie kochać, jak Ty kochałeś, i przebaczać, jak Ty przebaczałeś. Dobry Jezu, proszę, aby mogła żyć w Tobie i dla Ciebie, niosąc światu Twoje światło i pokój. Miłosierny Jezu, pociesz mnie w moich cierpieniach, umocnij mnie w chwilach próby i daj mi serce wytrwałe w wierze. W Twoim sercu umieszczam wszystkie moje pragnienia, moje lęki i nadzieje. Ucz mnie zawierzenia i całkowitego oddania się Twojej opiece. Serce Jezusa, pomóż mi trwać w miłości i pokoju, prowadząc mnie drogą zbawienia. Daj wytrwałość sprawiedliwym, nawróć grzeszników, oświecaj niewierzących, aby poznali Twoją prawdę i miłość. Błogosław naszym rodzinom, przyjaciołom i dobroczyńcom. Obdarz ich zdrowiem duszy i ciała. Prowadź ku wiecznemu zbawieniu. Pomóż umierającym, uwolnij duszę z czyśćca. Przyjmij je do chwały swojej, by mogły radować się Twoją obecnością na wieki. Najświętsze Serce Jezusa, nie gardź naszymi prostymi modlitwami, ale miłosiernie spełniaj nasze prośby według Twojej świętej woli. Króluj nad wszystkimi sercami, króluj przez wszystkie wieki. Amen.
Moi drodzy, niech ta modlitwa stanie się naszym codziennym aktem zawierzenia Jezusowi. Niech Najświętsze Serce Jezusa napełni Was pokojem, miłością i łaską. Kochani, podzielcie się modlitwą z innymi, by Najświętsze Serce Pana było uwielbione w sercach wszystkich ludzi. Do usłyszenia na kolejnej wspólnej modlitwie. Niech Was Pan prowadzi. Zostańcie z Bogiem.